Dzisiaj rozkminimy kilka rzeczy.
Cześć wszystkim, bardzo proste zadanie tutaj z egzaminu podstawowego z matematyki, jakaś poprawka. No to mamy, mamy tutaj nasze, naszą nierówność kwadratową. No i możemy sobie powiedzieć, że w zasadzie, mm, że to całe, co tutaj mamy, możemy sobie oznakować jako f od x, czyli tak naprawdę y. Um, Także tutaj jeszcze zostało co? No, mamy wyrażenie kwadratowe tutaj i mamy A B C.
Co to są liczby parzyste?
No i wiadomo, z delty, z wyróżnika musimy policzyć sobie ten wyróżnik tej delty, no, znaczy tego naszego tutaj wyrażenia kwadratowego, no żeby wiedzieć, czy ma jedno więcej, czy nie ma rozwiązań. No to podstawiamy sobie tak, tu mamy minus pięć kwadrat minus cztery razy wyrażenie, minus cztery razy wyrażenie A, czyli dwójeczkę tutaj mamy i jeszcze mamy wyrażenie C. No i po prostu podnosimy sobie tak, to jest dwadzieścia pięć minus, no i z tego wychodzi tam dwadzieścia cztery, także mamy jeden, no i pierwiastek z delty to również jeden, to jest oczywiście większe od zera, no więc musimy policzyć x jeden i x dwa, czyli mamy minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, no i to samo, tylko tyle, że z plusem.
Liczby parzyste to takie, które można podzielić przez dwa i wyjdzie w wyniku liczba całkowita.
No dobra, no to b to było minus pięć, czyli minus b to będzie pięć. Minus pierwiastek z delty, czyli jeden przez dwa a, czyli dwa razy dwa. Czyli mamy cztery przez cztery, czyli jeden. No i tutaj będziemy mieli prawie to samo, tylko że na górze mamy plus, czyli mamy tak sześć na cztery, no czyli możemy tam sobie skrócić trzy drugie, no i to jest po prostu trzy drugie. No i teraz wszystkie takie nierówności wszelkiego rodzaju rozwiązujemy, rozwiązujemy graficznie. No może tutaj sobie narysujemy. No to tak, rysujemy sobie ośkę X.
No i jakby cała filozofia w rozwiązywaniu tych e, nierówności kwadratowych jest taka, że to całe wyrażenie to było nasze y. Tutaj może zrobię takie niewidzialne. Powiedzmy, że to jest niewidzialny y.
Czy sześć to liczba parzysta?
No i ustalmy sobie, że y, tak, tutaj z tego co mamy napisane, że tutaj napiszemy sobie y, czyli cała ta nasza, powiedzmy, całe to nasze wyrażenie kwadratowe ma być mniejsze bądź równe zero. Czyli tutaj mamy y na górze, które są większe od zera, tak, to mamy większe od zera te y, a tutaj mamy y, które są mniejsze od zera.
No kurwa, dobrze mówicie.
No i właśnie w związku z tym, jeżeli teraz sobie zaznaczymy te punkty, tam było powiedzmy, że jeden niech będzie gdzieś tutaj, a półtora niech będzie gdzieś tutaj. Załóżmy, no nie, no troszeczkę może bardziej. Powiedzmy, że tu będzie jeden, nie wiem, gdzieś połowa tego, no to no mniej więcej tyle. To będzie tam półtora, tak? No to tam trzy drugie. No i wyraz A tutaj był większy od zera, jest to dwójka, czyli ramiona sobie skierujemy do góry, czyli ono będzie wyglądało jakoś tak. Teraz sobie tutaj trafić. No, może jednak. O, może tak. No to mamy mniejsze bądź równe zero tutaj oznaczyć, czyli tutaj sobie kółeczko zamalowujemy. No i mniejsze bądź równe zero te y właśnie, no to są tutaj poniżej, prawda? Czyli są mniejsze. Ale mają być mniejsze bądź równe, czyli tutaj istnieje ta funkcja, gdzie teraz zaznaczyłem. Czyli jako rozwiązanie napiszemy, że x należy do przedziału od jedynki do trzech drugich i zamkniemy przedział ze względu właśnie na te zamalowane tutaj kółeczka, czyli to oznacza, że z tą liczbą również tak to wygląda. Po prostu standardowo yy, pytacie o takie rzeczy właśnie mniejsza, większa, powiedzmy, także z tego co wiem. No także tak powinno być to rozwiązane. Jeżeli nauczyłeś się czegoś, pomogłem, daj suba. Cześć!
Ej, to jest mój freestyle znakomity, tutaj lipa wpada i...